Jak im szkodził za życia, tak i po śmierci jeszcze zalazł im za skórę. Cały Szamarzewski. Czego się oni spodziewali? Że na pogrzeb człowieka, który całe swoje życie poświęcił innych, przyjdzie tylko najbliższa rodzina i przyjaciele. Takiej manifestacji Ostrów jeszcze nie widział i pewno długo nie zobaczy. I takiego człowieka jak Augustyn oczywiście też. Tacy jak on nie rodzą się codziennie. Oj nie.
Jedna z głównych ulic na Jeżycach w Poznaniu nosi nazwę Augustyna Szamarzewskiego, działacza społeczno-gospodarczego, poprzednika księdza Piotra Wawrzyniaka na stanowisku patrona Związku Spółek Zarobkowych i Gospodarczych. Był Szamarzewski szczególnie zasłużonym uczestnikiem najdłuższej wojny nowoczesnej Europy. Przetrwał represję Kulturkampfu. Doskonale też sobie radził jako aktywista spółdzielczy i publicysta. Przeciążony pracą zmarł nagle podczas mszy w Ostrowie Wielkopolskim 8 maja 1891 roku. W mieście tym spoczął też na zawsze. W podręcznikach historii pod datą 1809 mamy głównie informacje o marszu wojsk austriackich na Księstwo Warszawskie i o bitwie pod Raszynem. W Wielkopolsce miejscowa ludność próbowała przeciwstawić się podjazdom nieprzyjaciela. Jednak dopiero po przybyciu generała Jana Henryka Dąbrowskiego doszło do powstania, które przepędziło Austriaków z regionu. Ale jeszcze 8 maja 1809 roku żołnierze najeźdźcy rozproszyli pod Pyzdrami 150-osobowy oddział Polskiej Gwardii Narodowej. 8 maja 1848 roku pod Rogalinem doszło do potyczki między oddziałami polskimi i kolumną pruską dowodzoną przez majora Wininga. Starcie zakończyło się porażką powstańców, a zwycięzcy, żołnierze pruscy, brutalnie spacyfikowali Rogalin i splądrowali słynny Pałac Raczyńskich. Pamiątką tych wydarzeń jest dziś mały symboliczny cmentarzyk powstańczy przy drodze prowadzącej z Rogalina do Daszewic. 8 maja 1919 roku po wielu dziesięcioleciach starań Poznań doczekał się wreszcie Polskiego Uniwersytetu. Największe, a zrozumiałe trudności wystąpiły z doborem kadry nauczającej. Tę ostatecznie zapewniły uczelnie kresowe, zwłaszcza z Lwowa. Pierwszym rektorem został zaś rodowity śremianin, profesor Helidor Święcicki.
Już wkrótce uczelnia zdobyła sobie znaczącą pozycję w świecie nauki. Stała się oparciem dla działań zmierzających do umocnienia polskości. Nawet podczas okupacji hitlerowskiej naukowcy wysiedleni z Generalnego Gubernatorstwa otworzyli w podziemiu swoją uczelnię, nadając jej nazwę Tajny Uniwersytet Ziem Zachodnich. Dziś Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza należy do wysoko cenionych uczelni w kraju. 8 maja 1945 roku z poznańskiego oddziału agencji prasowej Polpress wyszła na cały kraj pierwsza wiadomość o końcu wojny, zapisana przez pracowników na podstawie radiowego nasłuchu. Polpress tak naprawdę powstał w Moskwie z inicjatywy tak zwanego Związku Patriotów Polskich. Na mocy dekretu uzyskał status agencji rządowej, a potem przekształcono go w Polską Agencję Prasową PAP.